Panie, coś tutaj wszystko popada w ruinę.
Skończone.
Co się tu dzieje? O, panie, tu walka! Tu się nakurzają! To, to trzeba zwolnić.
Zostaliśmy zaatakowani! Niewierni przełamali naszą obronę.
A to już jest ciekawsza walka, bo tutaj mamy o wiele szersze pole manewru. No i w sumie... No to Forsaken dostaje srogo w dupę. No to jest jedno z najpotężniejszych tych. O kurde. Panie, ty masz runshardy. Ale po co ci? Ja na jego miejscu bym spróbował teraz zrobić yy, Frost King Malaka. Bo chyba tutaj yy, nie ma z-, z-, bazy. O. I też yy, Legion się teleportował. O kurczę, no to teraz będzie srogo. O, Hex Daisy. My Master Legion. Incoming.
Niewierni przełamali naszą obronę.
No w sumie lorowo. No to tak wychodzi, że Forsaken i pod tam dowództwem Putresa były. Dobra, nie wiem, tak naprawdę improwizuję z racji tego, że Putres przy powstaniu powiedział Zapłonąc Legion!
Niewierni przełamali naszą obronę.
Ale bez problemu sobie poradzili chłopaki.
Niewierni przełamali naszą obronę.
Oh, come on, dwarf, come on! I just want this one. Legion took my home, sorry, mate. We want you. Co?
Niewierni przełamali naszą obronę.
Ja nie wiem, co się tu teraz specjalnie dzieje. Aha, Krasnolud przejął im Andorhal.
Teraz e, Krasno... Ten, to teraz Forsaken idą po, po Antrocha po... I will not let you pass, Legion. No tak, troszkę ciężko. Wow! Łopanie! Oni się tu zdesantowali! Uh, Devil Master Scourge, who is absorbing? I got Varimathras, you got T P, Scourge, I can make it. Nah, let them have it. What the fuck is this troll helping Scourge? We can take Sunwell. This is something new. Because I don't know what the fuck is.
Zostaliśmy zaatakowani!
Nie wiem, o czym oni gadają. Uh, Legion bugged the game. Don't let him win. How? Uh, he won't. I am I'm enemy to who bugged the game. Ale i tak nie wiem, o chuj chodzi. Ma Magtheridona, Balnazarka, Kazaka. Oni są na początku.
Zostaliśmy zaatakowani!
Znaczy Kazak jest na początku bohaterem, więc tutaj wiele nie musiał zdobyć.
Niewierni przełamali naszą obronę.
Hmm. Ucha! O. Oj matko, ten krasnolud sobie tu teraz podróżuje.
Atakują miasto naszych braci. Niewierni przełamali naszą obronę.
A to jest ciekawe, bo jakby tak sobie spojrzeć czasami na e, fakt loru i tego sprawę, mamy teraz do, będzie wychodził w WoWa dodatek e, Legion, gdzie tutaj jest ponowny atak Legionu na Azeroth. No tak gracz piszący do Legionu: ej, zostaw mój dom, proszę cię, kurde, co ja ci zrobiłem, głupie chuju. To czy tak w rzeczywistości wielcy obrońcy Azeroth by powiedzieli do Legionu, kiedy by faktycznie nastąpił atak?
Niewierni przełamali naszą obronę.
Wyobraźcie sobie Variana Wryna, który stoi i tam walczy wśród Legionu, dostaje jego wojska tam w jakimś stopniu przegrywają. Dlaczego nas bijesz? Chuju! Umrzyj, idź sobie! <laughs> Nie, ja sobie tego nie wyobrażam. A wy?
Niewierni przełamali naszą obronę.
No mogłoby być nawet śmieszne. O, Gilneas znowu atakuje.
Ha, rozumiem, chyba to drzewo daje im tą klątwę Worgenów, ale pewności nie mam. Kurwa, jakie to wszystko jest słabe. Trzy jednostki bez problemu byłyby w stanie rozwalić jedną wieżyczkę.
Zostaliśmy zaatakowani!
Gdzie tu jest sens? Wieżyczki to powinny być budynki, które mają jakieś znaczenie, a tymczasem one nie mają czasami najmniejszego znaczenia.
Atakują miasto naszych braci.
Ew. O, przejmowanie jednostek. I masz krasnoludy. Nice. O.
Atakują miasto naszych braci.
Curzon zmienił się w Argent Crusade.
Zostaliśmy zaatakowani!
I teraz popierdala wersją Windrunner w te i nazad, wkurwiając wszystkich jak się da. Ech. Będę kradł punkty kontrolne. Fuck this shit.
Atakują miasto naszych braci.
Nie wiem, ogólnie nie lubię tego typu rozgrywek, zagrań.
Zostaliśmy zaatakowani!
Więcej praktycznie nic. Nic taka osoba nie wnosi do rozgrywki, a tylko przeszkadza.
Atakują miasto naszych braci.
W ogóle to się coś dzieje.
Zostaliśmy zaatakowani!
O, panie! To zostało przejęte.
Zostaliśmy zaatakowani!
O kurde. Adal. No tak, tak użył? Nice. No, Legion się wkurzył. Przyszedł. What the fuck? Dzień dobry. Przyszliśmy siać srogi wpierdol i zniszczenie.
Ale... Aha. Tu jest... Co jego wojsko oprócz tej, tej baby? Lord Gary to zwrócił. It was good one versus one Forsaken. Ale ja nie wiem, teraz jest pościg za przeznaczeniem, nie wiem. Eee, nowy kanał, szukajmy sobie partnera do walki.
Niewierni przełamali naszą obronę.
Ten znowu wkurwia. Ja chcę zobaczyć walkę między Płonącym Legionem a Imperium Trolli, bo w sumie teraz tylko oni się liczą. Reszta nie. Dla mnie to jest już chyba skończona rozgrywka.
Przywoływanie ukończone.
Ci dalej gdzieś latają. Kurczę. Aż, nie, aż, aż sam nie wiem, co ze sobą zrobić. Nie no, dobra, przyspieszę to. Bo to nie ma najmniejszego sensu.
Badania zakończone.
Co jest...
Atakują miasto naszych braci.
Tu się nakurzają. Aha, tu Veresa zbiera punkty.
Badania zakończone.
Nudzi. Znowu. Okej. Ojejku, panie, cof cofnąłem się.
Niewierni przełamali naszą obronę.
No to sobie zboostowali patchworka. Bestia już ma dziewięć tysięcy życia i prawie dwieście obrażeń. I, i, i co się... Oho. Kurt też tutaj coś robi.
Zostaliśmy zaatakowani!
E? Co to jest?
Atakują miasto naszych braci.
Kolejny raz spierdolił. Ta tutaj zajmuje. Ech. W sumie nie wiem, co myśleć o tej rozgrywce. Teraz się robi to faktycznie bardzo nudne. Zostało to zniszczone. Znaczy chyba tego nawet nie można zająć.
Atakują miasto naszych braci.
Tutaj nic się nie dzieje. To, ale tutaj już się zbierają wojska, tutaj jest jakiś przemarsz, więc tutaj się coś ciekawszego dzieje.
Badania zakończone.
Może w końcu zobaczymy jakąś fajną waleczkę. Mhm.
Pyk, pyk, pyk.
Miasto naszych braci.
O, no to można już obejrzeć, bo tutaj będą wa będzie walka z Alliance, które znowu się stworzyło. Mam nadzieję, że zdechnie szybko. Bo naprawdę gościu mnie irytuje.
Miasto naszych braci.
Więc ruchy, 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 ruchy. O kurwa. O kurde, tutaj Dark Horda siedzi. A Teorgorfius się gdzieś ukrył.
Atakują miasto naszych braci.
Uff. No, wrzuć do walki Tyriona Fordringa jeszcze.
Atakują miasto naszych braci.
Kurde, ale to ma słaby level. O, dalej paladyni dranej. Fight, fight, motherfuckers, fight. Lord Garitos, tutaj ry ryncyż. Przywołana jednostka pewnie od Garitosa. O kurde, srogi wpierdol. Co gówno ma dziewięć pancerza. Wow.
Miasto naszych braci.
Się teleportujesz. Tutaj. O! Teraz dobre pytanie, o co chodzi? Where is Vorpin?
Potępieni stają się
No to jest przemarsz wojsk. No, Shadow Council troszeczkę się odbudowuje. Tutaj troszeczkę, tutaj troszeczkę.
Atakują miasto naszych braci.
O, a jak tutaj? A, no też nic specjalnego. Tutaj w ogóle nikt nie wie, że Dark Horda sobie siedzi. No miejsce już zostało zdobyte. A, tutaj się przenieśli.
Atakują miasto naszych braci.
Horda. Nie wolno jej ufać. Kurczę, one mają kategorię Summoned?
I tylko w pierdziel dostają od y, obrażeń magicznych. The fuck.
Niewierni przełamali naszą obronę.
Tak samo ci. Przecież to są potężne jednostki. For fuck's sake.
Niewierni przełamali